Witam, witam widzowie tego typu. Dziękuję, że subujecie, lajkujecie mój fanpage. W opisie macie link. Widzowie, bardzo się z tego cieszę. Łobaben. Dzisiaj środa, jutro jest czwartek. Od jutra wchodzi, że od godziny 10 do 12 seniory wchodzą. Znowu powtórka, jak było za pierwszy raz, widzowie. O pierdyka. Ja tego nie rozumiem, widzowie. Naprawdę tego nie rozumiem. Co się dzieje u nas w Polsce? Przecież wiadomo, widzowie, że to jest jesienna grypa. Chłodne dni. To wszystko rozumiem, ale bezsensownie jest robienie szumu. No, takie jest moje zdanie, ale wiecie, za nienoszenie maseczek można dostać 500 zł. Grzywnę. To lepiej nosić, niż się prosić. Widzowie. I słuchajcie, ja wiem, że tam zamówiliście wczoraj pozdrowienie życzenia. Postaram się w piątek lub dzisiaj wieczorem wam ogarnąć. To wiem, że zamówiliście, ale wczoraj nie miałem, widzowie, czasu na to, żeby móc tam ogarnąć. Ja też wczoraj wróciłem późno z pracy. No i dlatego tak się wszystko potoczyło nie w tą stronę, ale tak jak mówię. O to się nie musi się martwić, widzowie. No i pytacie się, jak tam mój telefon sprawuje się. Zajebiście się sprawuje. Potestowałem. Zainstalowałem sobie jakąś grę. Git majonez. Widzowie, śmiga. Zajebiście śmiga. Lepiej niż ten mój wcześniejszy telefon. Zajebiście śmiga. Nie tnie się. Tylko ja na szczęście nie w gry, bo specjalnie nie gram. Telefon mi służy do obróbki filmów. No i żeby mieć mocny telefon, to właśnie musiałem sobie takiego kupić mocnego. Śmiga, widzowie, bez zarzutu. Bardzo się cieszę. Jak widzicie, widzowie, jak się pracuje, to się odkłada i jest możliwość coś się kupić sobie. Widzicie, widzowie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. I trzymajcie się, do usłyszenia na następnym odcinku. I dziękuję za suby, za lajki. W opisie macie link do mojego fanpage'a. Pozdrawiam, trzymajcie się. Tylko uważajcie, noście maski publicznie, żeby nie dostać grzywny 500 zł tego typu. BBN.